Cześć kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Magda, a to jest test herbat ze sklepu Magdy Augustynowicz. Proszę bardzo, była tak miła, że wysłała mi próbkę, konkretnie 3 herbaty ze swojego sklepu. Mam też od niej kubeczek, to już wcześniej dostałam, z jej kotkiem Guziczkiem. Także dzisiaj wszystkie mamy z kotami kubki, bo to są nasze kubki z Rickiem i Mortim. Także też bardzo ładne. I tak, mam 3 herbatki. Pierwsza to jest herbata czarna i jest to herbata, która się nazywa Kraina Marzeń. I ona jest, z tego co widzę, z ananasem, papają, marakują i wiśnią, tak. No i z dziką różą jeszcze, także no sporo smaków. Druga herbatka to jest herbata zielona z cytryną, suszoną mango, miętą, trawą cytrynową, no i z aromatem. I ostatnia z tych herbat to jest herbata biała. Białej herbaty jeszcze chyba w życiu nie piłam, więc to będzie taki mój totalny pierwszy raz. I to jest z papają, z skórką cytrynową, kwiatem pomarańczy, truskawką i aromatem. No ale żeby ten test był troszeczkę ciekawszy, to może po pierwsze powiem Wam, że z kodem, który Magda Wam przygotowała, możecie kupić te herbaty taniej z jej sklepu. Ten kod to jest bodajże szynszyla15, jeszcze się upewnię i Wam napiszę tutaj nade mną gdzieś. I ja teraz zasłonię oczy i poproszę moją uroczą asystentkę, żeby przygotowała mi 3 herbaty, żebym ja nie wiedziała, która jest w którym kubku. I zrobimy sobie test na ślepo. Zobaczymy, czy będę w stanie rozpoznać, która herbata jest która. No i przy okazji jeszcze powiem, która moim zdaniem jest najlepsza. Także ja zdejmuję okulary. No, już was nie widzę tak dobrze. I oto mój piękny szaliczek z Luną. Ja go tutaj sobie zaraz troszeczkę zroluję, zasłonię nim oczy, a wtedy moja... A, jeszcze przygotowałam tutaj, proszę bardzo, termometr, żeby dokładną temperaturę wiedzieć, jaką ma woda, ponieważ tutaj z tyłu mam napisane, w jakiej temperaturze i jak długo powinnam parzyć każdą herbatę. I widzę, że woda jest za zimna. <laughs> No, minimalnie za zimna, także ja troszeczkę poczekam.
Już nic nie widzisz?
Nie widzę totalnie nic.
Na pewno? Kot też?
Nie widzę, naprawdę nie widzę. Nawet jakby kot przede mną teraz kankana zatańczył, to też bym tego nie zobaczyła. Szkoda, że nie mam takiej opaski, takiej co naprawdę wiesz. Miałam kiedyś taką do spania, ale ona, jeżeli jest, to wygląda tragicznie, więc wolałabym jej na filmie nie pokazywać. Kot wskoczył na stół. Kocie! Kurde, gdzie jesteś? Tutaj.
Zostaw.
<laughs> Mam twój łeb.
No już mało.
Znowu kot?
No oczywiście.
<laughs>
To jest terytorium kota, a nie twoje.
No ja wiem. Gdzie jesteś? O, Cici kochany. Riko?
Tak, Rika.
<laughs> Nie wiem, który. Powiedz, który to kot.
No morcio.
<laughs> Myślałam, że to Ricie, a to ty, dzidziuchu. Ty maluchu, mam twój ogon. Okej, drodzy widzowie.
Tak, uważaj, uchwyty masz naprzeciwko siebie.
Dobrze, więc chwytam pierwszą herbatę.
Trzy rozstawione.
I teraz postaram się jej nie rozlać. Kurde, jakie to jest dziwne. No, pachnie cytrusami. Zresztą one wszystkie miały cytrusy, więc... <laughs> Kurde, ciężka sprawa. Dobra, spróbujmy. Aj. Ciekawy smak. Na pewno mi smakuje. Jeszcze nie jest mocna. A ja lubię mocną herbatę. Więc to może być biała albo zielona. Raczej nie czarna. Ale jeszcze spróbuję troszkę. Okej, to jest spoko. Zobaczmy kolejną. O, trafiłam. A, mamy dzisiaj szczęście. Dobra, powącham ją i spróbujmy. Kurde. Ta też jest taka delikatna. I herbata numer 3 w kubku Magdy. To już czuję.
Czyli najsmaczniejsze.
<laughs> Widać tak, z tych kubków, co nasze koty są, to tylko zaraza może być, no one są wredne. No ta herbata jest definitywnie najmocniejsza. Czy to jest czarna?
Mam ci teraz powiedzieć?
Tak.
Nie.
Serio?
No tak.
Kurde. Jest mnie pierdoła. Nie, ale serio, nie czuję takich jakichś dużych... Dobrze, weź mi przeczytaj jeszcze raz, z czym są te herbaty.
Wszystkie?
Czyli skoro to nie jest czarna, to to będzie albo zielona, albo biała. A ta mi nie zajeżdża rybą. <laughs> A zielona mi zajeżdża zwykle rybą. <laughs> Dobra.
Przeczytać ci, co ma zielona?
Mhm.
Cytryna suszona, mango, kandyzowane, cukier, kwas cytrynowy, mięta, trawa cytrynowa i aromat.
To była zielona, tak? To, co przeczytałaś.
Tak, to była zielona.
Czekaj, tu wyczuwam nutkę mięty.
A powiedz mi, co ma czarna.
Ananas, kandyzowany, kwas cytrynowy, papaja, marakuja, aromat, kwas cytrynowy, wiśnia, liofilizowana saflor, skórka owocu dzikiej róży, płatki róży i aromat.
Dobra, tu wyczuwam miętę.
Mały.
Czy to jest zielona?
Tak, to jest zielony.
Ha, dobra, chociaż jedno. To jeden win. Bardzo dobra jest ta zielona herbata. Nie zajeżdża rybą, więc polecam.
Pewnie dlatego, że w składzie nie ma ryby.
<laughs> Kurde, geniusz. Dobra. Czyli na pojedynku. Na ringu stoją te dwie herbaty. Ta jest cieplejsza, <laughs> więc ta jest czarna, tak?
Tak. A to ze smaku wydedukowałaś, tak?
Nie jest temperatury. Dobra, ale jeszcze spróbujmy. Faktycznie, dobra. Teraz troszeczkę bardziej naciągnęła. To czuję. Czuję większą moc. Tak, i czuć te wiśnie teraz. Czuć wiśnie. Okej. Czyli wychodzi na to, że to jest herbata biała.
Mhm.
Tak, i biała herbata, to jest pierwszy raz w życiu piję białą herbatę, przyznam się wam. Kiedyś chciałam sobie kupić, ale jakoś tak nie kupiłam. Także dzięki, Magda. No dobrze, ale myślę, że mogę już zdjąć opaskę, skoro wprawdzie nie za pierwszym razem, ale zgadłam. No o dobra, teraz widać. Teraz widać, dokładnie. I muszę wam powiedzieć, tak, Piotrze, podejdź z kamerą.
No, jest zawołanie.
O, pięknie, akurat moja rzęsa się tu osadziła, że te herbaty wyglądają, o tutaj, do herbat.
Do herbat.
Tak. Że te herbaty wyglądają naprawdę uroczo. W sensie, zobaczcie, tu macie cały kawałeczek, to jest cytrynka, limonka. Musiałabym spojrzeć, bo to jest zielona, więc
Tu masz zieloną. Tu jest czarna.
cytryna.
A tu jest biała.
Tak, więc widać cały kawałeczek cytryny. Mówię, nie czuć rybą. <laughs> Tak, tutaj mamy czarną herbatę, a tu mamy herbatę białą, która jest naprawdę przedelikatna w smaku. Jest bardzo przyjemna i coś tak czuję, że często goście moi będą częstowani tymi herbatami, no bo no kurde, one się naprawdę prezentują jak spoko produkt, więc myślę, że warto się nimi dzielić. Także jeżeli wy będziecie, moi drodzy, chcieli zamówić sobie również herbatę u Magdy, czy też bądź takie kubeczki, ona tam ma różne rzeczy w sklepie, więc tam każdy znajdzie coś dla siebie, no to macie kod ode mnie. Znaczy w sumie od Magdy, ja tylko tutaj służę za posłańca, <laughs> ale że posłańców się nie bije, nawet jak złe wieści przynoszą, a ja dzisiaj przynoszę dobre wieści, tak więc dostałam dobre herbatki na wypróbowanie. Tutaj macie ulotkę Magdy.
Proszę uprzejmie. Jej koteczek, guziczek, a tu jej sklep. Oczywiście link też będziecie mieli w opisie i w przypiętym komentarzu. Także mnie czekają trzy bardzo przyjemne herbatki. A Wam polecam. I no trzymajcie się, bo w sumie nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. <laughs> A, jeszcze miałam ocenić, która mi najbardziej smakuje.
A.
Tak. Ciężko powiedzieć, bo poziom jest bardzo wyrównany. Jeszcze sobie zrobię łyka. Okej, teraz definitywnie już bardziej nabrały. Dobra, trafiłam na liofilizowany owoc. <laughs> Więc to jest miejsce pierwsze. Kocham liofilizowane owoce. Miejsce drugie, czyli herbata biała, miejsce pierwsze. Miejsce drugie, to dziwne, bo ja wolę mocne herbaty zwykle, ale herbata zielona. Ten posmak mięty bardzo mi pasuje. A miejsce trzecie, ale praktycznie ex aequo z tym miejscem drugim, herbata czarna. Także dzięki Magda jeszcze raz i do zobaczenia już niedługo w kolejnych filmach. Pa, pa i cześć.